Startował Andrzej Rzeszutek z Kacprem Lesiakiem na trampolinie trzymetrowej w skokach synchronicznych i w gronie dwudziestu siedmiu par zgłoszonych zajęli w eliminacjach dziewiąte miejsce, co dało im awans do finału. W finale poprawili swój wynik punktowy z eliminacji o dwadzieścia punktów i również skończyli na dziewiątym miejscu. Jest to najlepszy w historii wynik w skokach synchronicznych na trampolinie trzymetrowej na Mistrzostwach Świata, także mnie to bardzo cieszy. I, i zaledwie siedmiu punktów zabrakło nam, aby być w szóstce na Mistrzostwach Świata. Także widać tutaj spory potencjał i jestem bardzo zadowolony z tego startu. Przed nami jeszcze kilka startów. Kaja Skrzek na trampolinie trzymetrowej. Zawodniczka ma całkiem nowy program, już taki mocno trudny, więc też chcemy się sprawdzić, bo pierwszy raz będzie skakać z tym trudnym programem na Mistrzostwach Świata, więc trudno powiedzieć, jakie mamy oczekiwania. W skokach indywidualnych na trampolinie trzymetrowej będzie skakał Andrzej Rzeszutek i Kacper Lesiak. Tu mam nadzieję, że panowie pokażą się w eliminacjach z dobrej strony i przybliżą się do, do półfinału. To byłby bardzo duży sukces dla nas. Kolejnym startem indywidualnym to jest wieża dziesięciometrowa. Tu mamy debiutanta Filipa Jachima oraz już troszeczkę bardziej doświadczonego Roberta Łukaszewicza. Robert już rok temu startował na Mistrzostwach Świata. Też tutaj liczę, że pokażą się z dobrej strony i, i też może się przybliżą wynikiem do, do półfinału. Byłbym bardzo zadowolony z tego. Robert i Filip na wieży dziesięciometrowej będą również skakać w skokach synchronicznych. To też będzie ich debiut na Mistrzostwach Świata. Też tutaj nie wiem, czego oczekiwać. No, na razie chcę, żeby się pokazali, że mamy pierwszy raz synchron z wieży dziesięciometrowej i zobaczymy, jak to będzie wyglądać na, na zawodach, bo na Igrzyskach Europejskich w debiucie zajęli piąte miejsce z wieży dziesięciometrowej w skokach synchronicznych. No a tutaj zobaczymy, jak, jak im pójdzie na Mistrzostwach Świata. Kolejnym nowym startem który jeszcze wprowadziliśmy na Mistrzostwach Świata. Jest to trampolina trzy metra, trzy metry synchron mix. Andrzej Rzeszutek z Kają Skrzek. Jest to dla nas też zupełna nowość. Pierwszy raz startowaliśmy na Igrzyskach Europejskich w Rzeszowie, gdzie zajęli siódme miejsce. Tutaj zmierzą się z całą czołówką światową, więc też w debiucie zobaczymy, trudno powiedzieć, co oczekiwać, zobaczymy, jak, jak potoczą się starty.